Niech Pan Cię strzeże i błogosławi, rozjaśni oblicze nad Tobą w miłosierdziu swym. Niech twarz obróci ku Tobie i swój pokój da. Amen. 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 Niech Pan Cię strzeże i błogosławi, rozjaśni oblicze nad Tobą w miłosierdziu swym. Niech twarz obróci ku Tobie i swój pokój da. Amen. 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 Niechaj Bóg Cię błogosławi po tysięczne pokolenie, Twą rodzinę i Twe dzieci, ich dzieci, ich dzieci. Niechaj Bóg Cię błogosławi po tysięczne pokolenie, Twą rodzinę i ich dzieci, ich dzieci, ich dzieci. Niech Obecność Jego Ducha cię otacza i prowadzi, będzie z tobą i przy tobie. On jest z tobą, On jest z tobą o poranku i wieczorem, w twoim przyjściu, w twoim wyjściu, w twoim płaczu i radości. On jest z tobą, On jest z tobą, On jest z tobą, On jest z tobą i przy tobie, i przy tobie. On jest z tobą, On jest z tobą i przy tobie, i przy tobie. Amen. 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 Amen.
Witajcie, drodzy. Mam wielką radość i przywilej, że będę mógł dzisiaj również podzielić się z wami Słowem Bożym, a to, co chciałbym powiedzieć, to rozważanie zatytułowałem dosyć tajemniczo: Masz wszystko albo nic. Taki jest tytuł dzisiejszego rozważania. Gdy kilka dni temu ogłoszono nowe restrykcje w związku z epidemią, pewnie wielu ludzi zareagowało zaskoczeniem, strachem, złością albo wręcz kolejnym wybuchem paniki. Mnie natomiast w tym momencie, o dziwo, przypomniał się Psalm dwudziesty trzeci i werset pierwszy. I to niezwykłe zdanie, znane nam pewnie, brzmi w Biblii tak. Pan jest moim pasterzem, niczego mi nie braknie.
Może kiedy słyszycie to zdanie z Biblii, to pewnie nie jeden z was może reaguje bardzo gwałtownie w tym momencie. Jak to, pastorze? Niczego mi nie brakuje? Coraz więcej mi brakuje, coraz więcej mi się odbiera. Nie mam spokoju, nie mam poczucia stabilizacji, nie mam i nie mogę mieć kontaktu z innymi ludźmi, z moimi przyjaciółmi, z bliskimi. Zabrano mi trochę wolności, zabrano mi swobodę decydowania o tym, gdzie mam być, z kim, co mam robić, a czego mi nie wolno robić. No, żyjemy w tym trudnym okresie takiej kwarantanny i wszystkiego zaczyna nam brakować. Miejmy nadzieję, że rzeczy materialnych nie zabraknie, że nie zamkną nam sklepów, ale brakuje nam może takich emocjonalnych sił, kiedy już jesteśmy w drugim tygodniu takich ograniczeń. Brakuje nam może trochę cierpliwości, a może również zaczyna nam brakować zwyczajnej nadziei, że wszystko to jakoś się rozwiąże. Fraza niczego mi nie braknie to druga część zdania, które jest wielką biblijną prawdą. Bo pierwsza część tego zdania brzmi: Pan jest moim pasterzem. I jeśli tego nie wyznajesz z niezachwianą wiarą, to słowa niczego mi nie braknie zabrzmią groteskowo i wręcz bezsensownie. A musimy pamiętać, drodzy przyjaciele, że każde trudne doświadczenie w życiu człowieka wiąże się z jakąś stratą. Czasem tracimy zdrowie, czasem w trudnych sytuacjach tracimy poczucie bezpieczeństwa, własnego mienia, czasem tracimy spokój ducha. W ekstremalnych sytuacjach możemy nawet stracić życie swoje, albo tracą życie nasi bliscy. I ta światowa epidemia, przez którą przechodzimy, przynosi nam wiele strat i przyniesie pewnie wiele więcej, wyrzeczeń również i ograniczeń. Ale miejmy nadzieję, że jednak jest to czasowe doświadczenie, że to minie, ale musimy się z tym uporać razem. Pan jest moim pasterzem, niczego mi nie braknie, powiada psalmista Dawid w tym pięknym psalmie. Ale dzisiaj rodzi się ważne pytanie, które powinieneś sobie czy powinnaś sobie zadać. Co mam właściwie, a czego nie mam? Czy mam wszystko, czy nie mam nic? Odpowiedź psalmisty jest niesamowita. Ponieważ Pan jest pasterzem moim, więc dlatego niczego mi nie braknie.
Czy rozumiesz i czy doświadczasz tej niezwykłej biblijnej Bożej prawdy w swoim osobistym życiu? Prawdy, która głosi, że jeżeli masz Boga w swoim sercu i Jezusa Chrystusa jako swojego osobistego Zbawiciela, to masz wszystko, czego tak naprawdę potrzebujesz. I to zarówno w chwilach szczęścia, powodzenia, jak i w chwilach doświadczeń i trudnych wyzwań, z którymi się zmagasz na przykład dzisiaj. Jeśli zaś Pan nie jest twoim pasterzem, to właściwie nie masz nic. Już przerabialiśmy w ostatnich dekadach, szczęśliwych dekadach, że mieliśmy tak wiele, byliśmy wolni, niezależni od niczego i nikogo, a tymczasem Bóg nam się gdzieś zapodział, bo był nam na co dzień zwyczajnie nie za bardzo potrzebny. Czasem wręcz uwierał, czasem ten Bóg przeszkadzał nam. Więc tak wielu ludzi wypchnęło go poza margines swojego codziennego życia. I czy to złudne przeświadczenie, że mieliśmy wszystko, zapewniło ludziom trwałe szczęście i uczyniło świat lepszym, a nasze codzienne życie lepszym? Odpowiedź brzmi nie, nie, bo kiedy w sercu nie masz Boga, to mając wszystko, nie masz nic. Nic, co miałoby wieczną wartość i co mogłoby ci dać trwałe szczęście i silną, pewną nadzieję na przyszłość, na jutrzejszy dzień, na kolejny dzień. I tak kiedy rozmyślałem o tym, stanął mi przed oczyma przykład kościoła w Laodycei, o którym czytamy w ostatniej księdze Biblii, w Księdze Objawienia albo Apokalipsy. I Jezus przekazał temu kościołowi, a więc wspólnocie chrześcijan, którzy żyli gdzieś około dziewięćdziesiątego piątego roku naszej ery, przekazał im bardzo bolesną diagnozę ich duchowego, ich duchowego stanu. Otóż w Księdze Objawienia w trzecim rozdziale czytamy werset siedemnasty. Bóg mówi do tego kościoła: mówisz, jestem bogaty, wzbogaciłem się i niczego nie potrzebuję. Nie wiesz jednak, że jesteś nędzny i żałosny, biedny, ślepy i goły. Zdumiewające słowa. Ci ludzie mieli wszystko.
ale nie mieli Chrystusa w sercach. Nie mieli więc nic. Byli duchowo biedni, nędzni i żałośni. Tak ocenił ich stan duchowy sam Jezus Chrystus, który jest głową Kościoła. Oni stracili z oczu swojego pasterza, który znalazł się poza drzwiami ich kościoła. Bo Jezus potem powiedział do nich: oto stoję u drzwi i kołaczę, chcę wejść do was, bo wyście mnie właściwie wyprosili ze swojego grona. Niepojęte, ale tak było. Jednakże Jezus, dobry pasterz, nie stracił ich z pola widzenia. I dlatego skierował do nich wspaniałe słowa, o których czytamy w kolejnych wersetach. Mianowicie w wersecie osiemnastym i dziewiętnastym, gdzie mówi do tego kościoła tak: radzę ci, nabądź u mnie złota oczyszczonego w ogniu, abyś się wzbogacił. Zaopatrz się u mnie w białe szaty, byś miał się w co ubrać i przestał razić hańbą swej nagości. Kup też u mnie maść i posmaruj nią swoje oczy, aby przejrzeć. Ja tych, których kocham, poprawiam i wychowuję, mówi Pan Jezus. Obudź więc w sobie zapał. Opamiętaj się. Powtórzę jeszcze raz. Jeśli masz wszystko, ale nie masz Boga w sercu, to właściwie nie masz nic. Jesteś skazany na duchową katastrofę i wieczną klęskę. Jesteś jak ci chrześcijanie w Laodycei, biedni, żałośni i goli, duchowo żałośni. Jeśli z kolei dzisiaj uważasz, że masz coraz mniej, jeśli wpadasz w panikę i nadal nie oddałeś swojego życia w ręce Zbawiciela świata Jezusa Chrystusa, to wiedz, że strach i niepewność, panika będą cię paraliżować i odbierać wszelką radość życia i nadzieję na jutro. Powiem więcej i może zbyt ostro, ale chcę, żebyś to usłyszał. Powiem więcej i zbyt ostro, ale chcę, żebyś to usłyszała. Jeśli tak myślisz i tak czujesz, jak powiedziałem przed chwilą, że mam wszystko, niczego nie potrzebuję, albo mam coraz mniej i coraz bardziej panicznie się boję. Jeśli tak myślisz i czujesz, to wiedz, że wtedy szatan jest twoim pasterzem i on poprowadzi cię na duchowe manowce.
Masz wszystko albo nie masz nic. Jeśli Jezus jest twoim dobrym pasterzem, który przecież swoje życie oddał za ciebie i który ciebie przeprowadzi zwycięsko przez to doświadczenie, przez które przechodzisz, to On zapewni ci wszystko, czego potrzebujesz. Jeśli natomiast diabeł zawładnie twoimi myślami, emocjami, zsyłając kłamstwa, panikę, przerażenie, brak zaufania do Boga i Jego wspaniałych obietnic, wtedy doświadczysz w końcu, że nie będziesz miał nic i że jesteś bezwolnym pionkiem na szachownicy ślepego losu. Żyjąc tak dalej bez nadziei i bez prawdziwego i dobrego pasterza, możesz wtedy spodziewać się tylko wszystkiego najgorszego. Drogi przyjacielu, ale ja modlę się o ciebie usilnie, żebyś wreszcie uwierzył albo uwierzyła Bogu. Nie bój się, zaufaj i uwierz. Powierz swoje życie w Jego ręce, zaufaj Bogu i wyznaj z pełnią nadziei i wiary: Pan jest moim pasterzem. A skoro tak, to niczego mi nie zabraknie. Mam wszystko. Amen.
Pan Bóg jest moim pasterzem, nad wody spokojne mnie wiedzie. Na łąkach zielonych mnie pasie, niczego dziś mi nie braknie. Duszę moją pokrzepiasz, Twa obietnica jest pewna. Bezpieczną mnie drogą prowadzisz, pocieszasz, gdy smutek na twarzy. Choćbym szedł ciemną doliną, zła się nie uleknę, bo Ty jesteś ze mną. Choćbym szedł ciemną doliną, zła się nie uleknę, bo Ty ze mną jest. Oliwą mą głowę namaszczasz, kielich bez końca napełniasz. Twa dobroć i łaska na wieki już przy mnie są. Choćbym szedł ciemną doliną, zła się nie ulęknę, bo Ty jesteś ze mną. Choćbym szedł ciemną doliną, zła się nie ulęknę, bo Ty ze mną jest. Choćbym szedł ciemną doliną, zła się nie ulęknę, bo Ty jesteś ze mną. Choćbym szedł ciemną doliną, zła się nie ulęknę, bo Ty ze mną jest.